Dzień dobry widzowie, dzisiaj gramy w FNAF-a i dzisiaj mamy specjalnego gościa, który się nazywa Tak, dzisiaj jest Igor.
Igor.
Pierwszy raz ktoś jest na moim odcinku. No i możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a my kontynuujemy to, co wcześniej zrobiliśmy na FNAF-ie, czyli druga część Loft Funkin 2.
I Stu, Stu, Stu!
Przepraszam za mojego kuzyna, ale myślę, że nic się nie stało.
Stu mnie chciał zabić.
Oki. Widzowie, zagapiłem się, ale zero misów.
Stu mnie ma na 3 szoty, bo gram Kortusz.
Dobra.
Spike! No, Stu, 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 tu jedzie RPCU.
Właśnie, jakbyście chcieli wiedzieć, to mój kuzyn wymyśli, że idzie Stu, jedzie RECB. Jak to było? To było?
Stu, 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 jedzie RPCU.
Tak, taka ciekawostka. I jeszcze jedna ciekawostka od Brawlu. I widzowie teraz pewnie mi napiszecie w komentarzu, ale Oskar, przecież ty nie grasz w Brawla i nie wiesz, co to jest. No, mam konto w Brawlu. Jeśli chcecie w Brawla, to piszcie w komentarzach albo łapka i subskrypcja.
Kurde, przecież my mamy Pampers Colda, oni mają Spike'a, Stu i Serge'a, a my mamy Colt, Tara i Pampers.
Okej.
Dobra, to ja biorę Solko.
Jeśli byście chcieli Anime Defense Robloxa, no to oczywiście, bo wam się ostatnio też spodobało.
A co to Anime Defense?
To jest tak, no już przechodzę do tłumaczenia. Anime Defense to najpierw musisz pobrać Robloxa. Anime Defense to jest bardzo fajna gra.
A ja mam Robloxa.
To weź sobie wpisz Anime Defense i będziesz wiedział. Nie chcę ci psuć żadnej frajdy, ale mówię, to jest fajna gra. Jeśli byście chcieli link do Robloxa, no to wpiszcie sobie Anime Defense i powinno się wyskoczyć. Dobra, a my... No i 10 sekund, no i udało się wygrać.
Rico! Among Us to jest sus. Mandy, Candy.
A jeśli byście chcieli widzowie wiedzieć, to koletkę można zjeść. A dlaczego, Igor?
Bo kolet to jest kotlet.
Tak. Mój kuzyn to wymyślił. Tak w ogóle. Kuzyn ma dobre pomysły. Tyle powiem.
I wyobraźnie.
No.
Bo umiem gadać jak dziewczynka. Siema Oskar, co dzisiaj robisz?
Wiesz, że ty mi psujesz odcinek. Ale dobra, <laughs> nieważne z tym. Będę musiał tak zrobić od nowa. No dobra.
Dlaczego nie mogli zastopować?
Nie mam takiej opcji jak zastopuj. Ale dobra, tak to wrzucę do neta.
Do czego?
Do neta, czyli na YouTube'a.
Squeak versus Colt.
Lecimy.
Squeak lepszy. Bo się nazywa 7777.
A, i zawsze się zapomniałam. Jeśli zostawcie mi łapkę w górę lub subskrypcję, ale jak ktoś nie chce, to nie musi.
Brok, Brok, Brok. To jest bot.
O, ale to ciężkie, widzowie. Już mam jednego misa. O, Boże, ale to ciężkie było.
Ja gram sobie Rufsem.
I w ogóle dalej jesteśmy na tym łóżku, widzowie. To jest mega dziwne. Myślałam, że będziemy gdzieś indziej. Dobra, mamy 6000 punktów łącznie, jakby ktoś się pytał.
Rush, rush, rush.
Dobra, lecimy.
Rush, rush, rush.
Ale nabijają się punkciki, widzowie.
Emza zmarnowała ulta. Edgar.
Jeśli byście chcieli też Brawla posłuchać, no to posłuchajcie mojego kuzyna, jak gra. Bo też tam mówi różne rzeczy o Brawlu.
A gość się nazywał Apple.
Apple.
I miał jako ja.
Tak jak nazwa telefonów Apple. <laughs>
Jack. Czyli piwo i kucyk.
Dobra, 30 sekund to stop. O Jezus, przepraszam widzowie, zagapiłem się.
Ale ty jesteś w to dobry, bo ty tak dusisz w tego tableta.
Wiem, a i właśnie przepraszam, jak duszę widzowie na tego tableta. Nie, spróbuję to wytnąć, żeby tak nie hałasowało. No ale zaliczone.
Ja Od kiedy to gaz jest lepszy od Rafsa? Od kiedy to Nita jest lepsza od Gaza? Gram, będę grał Penny. Nie.
To jest właśnie to.
Będę grał ze Bazem. Nie, kotlet.
W ogóle dziękujemy. Ale dobra.
Nie.
Czy mogę to skipnąć, widzowie? Tak, mogę to skipnąć, widzowie.
Nie chcę, żeby się pojawiła reklama. Dobra. Tak będę musiał wyciąć tę reklamę. Dobra, to lecimy.
A nie można kupić brak.
Mamy, widzowie, 9000 punktów łącznie, prawie 10 tysięcy. Co mówiłeś? A ja nic nie mówię. O, no.
Ej, na blisko zadaję mniej. To jest nie fej. Na kole po kotlet na blisko zadaję mniej. Mury trucizny. Izmy.
W ogóle mam, Igor, challenge dla ciebie, żeby widzowie się nie nudzili przez ten czas. Zaśpiewaj jakąś piosenkę, to dla mnie takie fajne. Jakbym mógł, ale nie taką głupią, tylko taką, żeby był challenge. Dawaj. Jakąś, o Brawl Stars, bo jak już gadasz o tym Brawlu, no to
Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze, o pucharkach ciągle marzę, Shelly, Rosa, może Nita, kto pokona ośmiobita.
no, ładna, 10 na 10. A my przechodząc do odcinka, widzimy sobie, że boyfriend i jakaś dziewczyna sobie siedzą na balkonie, no albo na kanapie.
Kanapie? Kunapie! Kunapa!
Te ręczniki chyba też trzeba brać.
Dobra, tutaj w ogóle jakby widzowie ktoś siebie, to jestem na wakacjach z kuzynem. Dobra, oni siedzą sobie na tym.
Gus.
Oś.
Co jest grane?
Dobra. Cyk. W ogóle ona ma złe słuchawki tam, jak widać, taki zły uśmieszek.
Dobra, do Brawl Starsa nie mam dodatków, to zagram w Stumble Guysie, w którym mam dodatki.
Nie wiem, co to Stumble Guys.
Chłopaki, jak chcecie bułki, to gorące są.
Dobra.
Słyszycie?
O Jezus, przepraszam widzowie. Zaciąłem się.
Oskar się zaciął, jest urządzeniem telefonicznym,
No. No, można tak powiedzieć.
bo się zaciął.
No. Spojrzałem się na butelkę wody.
Nie kupuję.
Oj.
Wow, butelka wody. No, a może to jest życie czy śmierć?
No, jak się pije wodę, to oj, znowu się zagapiłem.
Się żyje.
No to woda to życie, mówiono.
Dobra odpowiedź.
Dobra, lecimy, lecimy.
Ej, w ogóle to zawsze chciałeś zagrać z piąstką, nie?
A co to piątka? Bo już w ogóle nic z tej gry nie pamiętam.
To.
A i właśnie, wbijajcie też na mój kanał i na Igora.
Ale to
Nazywa się Igora z 2015. Chyba dobrze mówię. Bo on też robi fajne odcinki z różnych gier, z Brawla, jakiegoś tego Stumble Guys. No zapraszam do niego, link w opisie. Znaczy, nie w link w opisie, bo jeszcze takich rzeczy nie wiem, ale się nauczę się, obiecam.
ty w to kliknąłeś, a to było takie długie i co?
No i zaliczyło mi, bo w ogóle widzowie, jakby ktoś się pytał, to jak się zagapię, ale nakliknę, to jak ich zatrzymam, to wtedy się liczy, bo kliknąłem to.
Nie. No zacina.
No i udało się.
O, teraz nie zacina. O, zacina i klik. Jej. Wodny ślizg mnie uratował.
O nie, reklama widzowie, niedobrze. Pyk, pyk, pyk.
Nie, zacina mi grę. Patrz, ale fajnie mi zacina grę.
Pyk.
Specjalna emotka, jumper.
Okej.
Ło! Nie!
Okej, czy mamy 80?
Zacina!
Ja nie wiem dlaczego ci... O nie.
Nie, przewijałem.
Okej, no i następny Love Funkin dwójka, week trzeci chyba.
To ja gram w Nuzbiał.
Ok, Nulsa?
A jak nie macie widzowie Nuzbrał, to nie umiecie zainstalować, to w Google'ach wpiszcie Nulsbrał, znajdźcie taką stronkę memu i zróbcie pobierz apkę.
Tylko widzowie, zanim to, co Igor powiedział, to też ma wirusy, więc jakby ktoś nie chciał mieć wirusów, to nie instalujcie. Ale taki poradnik. Dobrze mówię?
No, ale nie wiem, ja od tego żadnych wirusów nie dostałem.
A ja dostaję, bo mi powiadomienia wyskoczyły i ja będę musiał usunąć tą grę.
A ja nie usunę.
I Nulls Brawl można cenić na tak zwane 6 na 10.
10 na 10, bo na starcie masz jakieś 100 tysięcy czy tam milion gemów i jak wydasz wszystko, to gdy wyjdziesz z gry, to masz znowu tyle samo.
100 tysięcy. Tak, taki poradnik.
Czyli ci się resetują gemy i masz więcej. Dobra, to ja sobie dołączę do podspad, tylko zmienię na ekspert.
Dobra. O, ale ciężko widzowie.
Ej, full. Jezus Maria, ale kliku, kliku. Ja to bym nawet jednej strzałeczki nie dodusił. Ej, już nie ma łóżeczka.
No właśnie zmieniło się, są na jakiejś randce czy co.
O kurna, ale to ciężkie jest.
Pink.
Widzowie, wy widzicie, co ja robię?
No ja widzę, tylko teraz czekam na gościu zrobi starting.
O. Dobra, jo.
Baby. Kliku, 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 przetrzymaj, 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 kliku, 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 przetrzymaj. Dlaczego takie krótkie ty klikasz? Zamiast przetrzymać.
No i koniec, widzowie, udało się, udało się.
O, starting! Dobra. Przeszedłeś całą grę?
Tak. Tego moda jeszcze nie przeszedłem, bo dostałem go od twórców, ale jeszcze nie. Jeszcze chyba jest kilka zakończeń. Chyba są jeszcze 3, ale to dużo jeszcze. Nie czeka.
Crewmate.
O, grasz w Amonga.
Ściemnij.
W ogóle.
A Vital, ja nie lubię go.
O! I widzowie, udało się przejść Love Funky dwójkę i myślę, że to by było na tyle. No i dziękuję za oglądanie i narka.